Witajcie kochani w ostatnim już odcinku, czyli dwunastym, i dzisiaj powiemy sobie o chyba prostej rzeczy, ale myślę, że przydatnej dla każdego z nas. Kiedy zostaje usunięte własne hałaśliwe ja, powstaje przestrzeń i cisza, aby mogło być dostrzeżone i znaleźć miejsce coś innego. Sami tego nie dokonamy. To musi sprawić Bóg. Myślę, że to słowo może nam um, uprzytomnić jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie czasami nam się wydaje, że my możemy sobie coś wypracować i już jako gotowi, przepracowani, przyjdziemy do Pana Boga dumni ze swojego osiągnięcia, co to my nie nawyrabialiśmy, z, nie wiem, na przykład pokonaliśmy jakąś słabość swoją, staliśmy się bardziej systematyczni, codziennie klękamy do modlitwy, wypracowaliśmy to, prawda? I dumni przychodzimy Panu Bogu powiedzieć, jak to się nam udało. Czasami mamy w drugą stronę. Widzimy jakieś wyzwanie i myślimy sobie, nie no, ja przecież nie dam rady, gdzie, gdzie to? I chciałabym dzisiaj w tym nagraniu odciążyć nas od takiego myślenia, że musimy cokolwiek sami zrobić, że cokolwiek musimy sami pokonać, z czymś się mierzyć, że mamy być gotowymi ideałami, które wtedy dopiero będą się Panu Bogu podobać, gdy wydoskonalą się z wszystkich słabości, sami oczywiście. I tutaj Edyta świetnie podpowiada, że tego nie możesz zrobić sam. Cokolwiek w tobie może uczynić tylko Bóg, bo wszystko jest z łaski. Jeśli przyjmiesz łaskę, zdołasz pokonać swoją słabość, zdołasz się wydoskonalić w tym i w tamtym, ale to nie jest tak, że ty sobie wypracowałeś, że ty sobie zasłużyłeś. Oczywiście aspekt współpracy z łaską jest jak najbardziej tutaj po naszej stronie. Musimy tą swoją wolę wykazać i czasami tylko i wyłącznie siłą woli i decyzji przy czymś trwać, bo nie będzie się nam chciało, bo będą przeciwności, ale tylko poprzez właśnie decyzję będziemy coś praktykować, poprzez wolę, poprzez wierność Bogu.
Natomiast niczego nie możemy sobie przypisać jako naszej zasługi i nie możemy stawać w takiej postawie, że Panie Boże, no ja sobie tutaj coś ogarnę, coś sobie poradzę, potem do Ciebie przyjdę, będziemy razem współpracować. Nie, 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 nie. Cokolwiek masz zrobić w swoim życiu, kolejność jest następująca. Stajesz przed Bogiem goły i wesoły, z niczym, bo dokładnie masz nic do zaoferowania. I dopiero taki, świadomy swojej słabości, swojej grzeszności, tego, że masz potencjał, ale ten potencjał może być wprowadzony w akt tylko dzięki Bogu. Więc stajesz przed Bogiem i tu się zaczyna przygoda wydoskonalania, pokonywania słabości, stawania się lepszym. I tak jak święta Edyta tutaj proponuje, bardzo warto jest zacząć od właśnie tego wyciszenia swojego hałaśliwego ja, bo nasz egoizm to jest naprawdę gruby przeciwnik w naszej duchowej rzeczywistości. Nasza próżność, nasza pycha, zazdrość to są takie w sumie goryle naszej rzeczywistości duchowej, które mocno się przeciwstawiają naszemu wzrostowi. Ale mamy Boga, nie jesteśmy sami. Tylko żeby ta świadomość do nas dotarła, musimy w pokorze przyznać właśnie, że nie mamy nic, że jesteśmy słabi, że jesteśmy bez Boga bardzo krusi. I jeżeli chcemy żyć życiem zwykłym, możemy żyć bez Boga. Powie o tym każdy ateista. Ale jeśli chcemy żyć życiem genialnym, nadprzyrodzonym, życiem, które oferuje Bóg, no to bez Boga nie da rady. Ani w jednym calu, ani w jednym momencie. I kochani, życzę nam tego, abyśmy potrafili stanąć w swojej słabości, bo od tego wszystko się zaczyna. Musisz Bogu wyznać swoją słabość, żeby mógł uczynić ciebie silnym. Dopóki czujesz się silny, to co Bóg ma interweniować? Gdzie ma interweniować? A jeśli jesteś słaby, może cię posilić, może cię wzmocnić. Dlatego dzisiaj najbardziej w tym cytacie przemawia do mnie to ostatnie stwierdzenie. Nie zrobisz tego sam, ale wszystko może pomóc ci Bóg.
I zachęcam Was i siebie, bo to jest ciągła praktyka i ciągłe nawracanie się, aby umieć przyznać przed sobą i Bogiem, że bez Pana Boga nie możemy uczynić nic. Kończąc ten cykl, chcę Wam przede wszystkim podziękować za obecność, bo to dla Was mówię. Chcę Was również zachęcić do wybierania kolejnej książki, która będzie nam mogła towarzyszyć i z, dzięki której będziemy mogli zbudować nowy cykl. Bardzo chętnie się tego podejmę, więc dawajcie znać, piszcie w komentarzu albo mi w wiadomości. No i cóż, oczywiście Wam błogosławię za wspólnie spędzony czas, z serca dziękuję i widzimy się, miejmy nadzieję, przy następnym cyklu. A książka hmm, będzie zapowiedziana, jak ją wybierzecie. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.